W wieku siedemdziesięciu lat możesz być zaskoczony, gdy dowiesz się, że potencjalnie straciłeś do czterdziestu procent swojej masy mięśniowej, często nie zdając sobie z tego sprawy. Ten powolny spadek, zwany sarkopenią, dzieje się teraz, stopniowo erodując twoją niezależność z każdym dniem. Badania Uniwersytetu Johns Hopkins podkreślają statystyki: starsi dorośli doświadczający znacznej utraty mięśni mają trzysta dwadzieścia procent większą szansę na rozwój problemów z mobilnością, co może prowadzić do zależności od wózków inwalidzkich lub placówek opieki. Jeszcze bardziej niepokojące jest to, że utrata mięśni przyspiesza w szczególności po sześćdziesiątym piątym roku życia. Powszechne przekonanie, że jest to po prostu naturalna część starzenia się, ukryło globalny kryzys pogorszenia mięśni możliwych do zapobiegania. Niepokojącym faktem jest to, że wielu lekarzy przeocza niezbędny niedobór witaminy, który może nawet teraz przyspieszać utratę mięśni. Ten składnik odżywczy jest niedobór w niewiarygodnych siedemdziesiąt osiem procent seniorów i może być niezbędny w utrzymaniu niezależności i unikaniu polegania na pomocy codziennych zadań. Oto kilka dobrych wiadomości. Najnowocześniejsze badania National Institute on Aging wskazały sześć kluczowych witamin i składników odżywczych zawierających unikalne związki zdolne do odwrócenia wyniszczenia mięśni. Nawet u osób w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych i osiemdziesiątych. Co ciekawe, najlepszy suplement na naszej liście zawiera związek, który wielu lekarzy pomija podczas doradzania starszym pacjentom. Badania kliniczne ujawniają, że ten związek odwrócił utratę mięśni u osiemdziesiąt siedem procent uczestników w ciągu zaledwie czternastu dni, a są szanse, że nie dostajesz ich w wystarczającej ilości dzięki zwykłej diety. To, co sprawia, że odkrycie to jest jeszcze bardziej bolesne, jest to, że dziewięćdziesiąt dwa procent uczestników doświadczyło znaczącej poprawy codziennych czynności, takich jak wspinanie się po schodach i przenoszenie artykułów spożywczych. Pomimo wcześniejszych prób niepowodzenia fizykoterapii. Jest to przypomnienie, jak trudne i często zniechęcające może być dla wielu powrót do zdrowia. Zanim pójdziemy naprzód, chcielibyśmy usłyszeć od Ciebie. Udostępnij swoją lokalizację w komentarzach poniżej i nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybuj nasz kanał, aby uzyskać bardziej pomocne treści. Teraz zbadajmy następny temat. Piąty na liście jest coenzyme dziesięć lub C O dziesięć. Chociaż C O dziesięć nie jest klasyfikowane jako typowa witamina, ten istotny związek odgrywa kluczową rolę w zachowaniu zdrowia mięśni u seniorów, pracując na poziomie komórkowym, w którym generowana jest energia mięśni. Dlaczego jest to takie ważne? C O dziesięć jest skoncentrowane w mitochondriach komórek mięśniowych, niewielkich potęgach, które dostarczają ponad dziewięćdziesiąt pięć procent energii organizmu. Niestety, wraz z wiekiem poziomy C O dziesięć mogą spaść nawet o sześćdziesiąt pięć procent, znacznie osłabiając mięśnie i upośledzając ich zdolność do powrotu do zdrowia. Ten niedobór energii często prowadzi do osłabienia i zmęczenia, które wielu seniorów błędnie przypisuje wyłącznie starzejącym się.
Niepokojące, wiele powszechnie przepisywanych leków, szczególnie statyny przepisywane do cholesterolu, zmniejsza również poziomy C O Q dziesięć. Stwarza to bolesny cykl, w którym spadek związany z wiekiem przyspiesza ze względu na same leki, które mają pomóc, pozostawiając wielu bardziej osuszonych i kruche. Badania pokazują, że ponad sześćdziesiąt procent seniorów w sprawie statyn zgłasza ból mięśni, osłabienie lub zmęczenie związane z niskim C O Q dziesięć. Starsi dorośli zwykle wymagają od stu do dwustu mikrogramów C O Q dziesięć dziennie, podczas gdy osoby przyjmujące statyny mogą wymagać dawek od dwustu do trzystu miligramów. Chociaż mięso narządów, tłuste ryby i pełne ziarna zawierają C O Q dziesięć, ilości są niewystarczające do dostarczenia potrzebnych efektów terapeutycznych, co czyni suplementację ważną. Zalecamy najlepszą wysoką absorpcję C O Q dziesięć z bioperyną, która oferuje sprawdzony trzydzieści procent wzrost biodostępności dzięki ekstraktowi z czarnego pieprzu. Ten produkt wykorzystuje formę C O Q dziesięć ubiquinol, zapewniając, że jest już aktywny i łatwo wchłaniany przez komórki mięśniowe. Alternatywnie, możesz rozważyć Kaneka Ubiquinol Ultra C O Q dziesięć, który wykazano w badaniach, że ma opatentowany wzór rozpuszczalny w wodzie o trzysta procent lepszej absorpcji w porównaniu do zwykłego C O Q dziesięć. Jest to szczególnie ważne, ponieważ C O Q dziesięć jest rozpuszczalny w tłuszczu i może być szczególnie trudny dla seniorów, zwłaszcza osób z problemami trawiennymi do wchłaniania. Jeśli uznałeś te informacje pomocne, podaj podobne i zasubskrybuj, aby uzyskać bardziej cenne porady zdrowotne. Piąty element na liście jest witamina D. Poza wspieraniem zdrowia kości, witamina D ma kluczowe znaczenie dla utrzymania siły i funkcjonowania mięśni w miarę starzenia się. Receptory witaminy D są obecne w tkance mięśniowej, a gdy te receptory są nieaktywne z powodu niedoboru, mięśnie mają tendencję do osłabienia i zaniku. Liczne dochodzenia odkrywają chłodną prawdę: seniorzy o wystarczającym poziomie witaminy D mają tendencję do zachowania lepszej funkcji mięśni, siły i równowagi, podczas gdy te nękane przez niedobór stają w najważniejszym spadku. Jedno szczególnie zakłócające badanie wykazało, że starsi dorośli, którzy uzupełniali witaminę D, doświadczyli dwadzieścia procent spadku upadków, co stanowi złowrogie oznaki pogarszającej się stabilności mięśni. Niestety niedobór witaminy D powszechnie czai się wśród osób starszych, dotykając ponad czterdzieści procent, z jeszcze większą częstością wśród ograniczonych w pomieszczeniu lub zamieszkaniem w zacienionych regionach. Jeśli cierpisz na niewytłumaczalne osłabienie mięśni lub wszechobecne zmęczenie, proste badanie krwi może odsłonić obecność tego podstępnego niedoboru.
Witamina D kontroluje również wchłanianie wapnia, kluczowy element dla potężnych skurczów mięśni. Bez tego mięśnie się wahają, koordynacja zanika, a ruch stają się nawiedzającą walką. Dla osób w wieku sześćdziesiąt pięć lat i powyżej zwykłe zalecenie wynosi od ośmiuset do tysiąca dziennie. Ale wielu ekspertów ostrzega, że zik tysiąc do dwa tysiące U może być konieczne do przeciwdziałania ciemności niewystarczającego światła słonecznego. Tłuszczowe ryby, takie jak łosoś i makrela, żółtka jaj i ufortyfikowane produkty, takie jak mleko i płatki zbożowe, służą jako źródła naturalne, ale wielu seniorów wciąż czuje się cienie niedoboru i wymaga suplementów. W przypadku silnej osłony rozważ naturę witaminy trzy dwa tysiące U Soft Gels, wykonana z cholekalcyferolem trzy, która wykazuje osiemdziesiąt siedem procent bardziej skuteczne w podnoszeniu poziomu krwi niż dwa i zweryfikowane przez U S P pod kątem czystości krwi, siły. Ciche zagrożenie upadku mięśni może zostać zatrzymane, zanim uzna to z twojej siły. Zachowaj czujność, bądź wzmocnione. W przypadku płynnej postaci Nordic Naturals witamina trzy wyróżnia się jako delikatny wybór, zapewniając tysiąc U na kroplę i sformułowany z oliwą z oliwek w celu zwiększenia wchłania, w przeciwieństwie do niektórych gorszych produktów, które opierają się na mniejszych olejkach nośnych. Przejście do czwartego elementu, witamina B dwanaście. W miarę starzenia się nasza zdolność do wchłaniania B dwanaście maleje, często w milczeniu, naraża nas na osłabienie i spadek mięśni. Ten niezbędny składnik odżywczy jest niezbędny do utrzymania zdrowego funkcji mięśni i wspierania zdrowia nerwów. Gdy poziomy B dwanaście są niewystarczające, komunikacja między mózgiem a mięśniami waha się, co prowadzi do zmniejszonej siły, problemów z równowagą i stopniowej utraty masy mięśniowej. Wielu seniorów błędnie uważa, że te niepokojące znaki są po prostu normalną częścią starzenia się, nieświadomi, że mogą cierpieć na cichy niedobór. Jeszcze bardziej niepokojące jest to, w jaki sposób subtelnie może się rozwijać przez lata, często mylony z innymi problemami związanymi z wiekiem. Regularne badania krwi stają się niezbędne, zwłaszcza jeśli przyjmujesz leki takie jak inhibitory pompy metforminy lub pompy protonowej, które mogą znacznie utrudniać wchłanianie B dwanaście. Ta witamina odgrywa również kluczową rolę w tworzeniu zdrowych czerwonych krwinek, które przenoszą tlen do mięśni. Bez wystarczającej ilości tlenu spada energia, powodując zmęczenie i czyniąc codzienne zadania trudniejsze. Ponadto B dwanaście pomaga utrzymać ochronną pochwę mielinową wokół nerwów. Kiedy to osłanianie pogarsza się z powodu niedoboru, sygnały od mózgu do mięśni stają się zniekształcone, co powoduje drżenie, niestabilne ruchy i upośledzona koordynacja. W przypadku starszych dorosłych zalecane dzienne spożycie wynosi dwa przecinek cztery mikrogramów, ale z powodu problemów z wchłanianiem może być konieczne, dodatkowo podkreślając ciche pogorszenie się pod powierzchnią. Składniki odżywcze naturalnie wspierają Twoje nerwy.
Gdy ta ochronna tarcza osłabia się z powodu niedoboru, mięśnie mogą otrzymać zniekształcone sygnały z mózgu, co może powodować drżenie, niestabilne chodzenie i upośledzoną koordynację. W przypadku starszych dorosłych zalecane dzienne spożycie wynosi dwa przecinek cztery mikrogramów, chociaż problemy z wchłanianiem mogą wymagać większej ilości. Naturalne źródła B dwanaście obejmują pokarmy pochodzące z zwierząt, takie jak mięso, ryby, jaja i produkty mleczne. Około trzydzieści procent osób powyżej pięćdziesięciu osób rozwija zanikowe zapalenie błony śluzowej żołądka, stan, który zmniejsza zdolność organizmu do wchłania B dwanaście z żywności, co czyni suplementy lub zastrzyki B dwanaście potencjalnie niezbędne. Do suplementacji sugerujemy metyl B dwanaście w Gerro Formula. Metylokobalaminę pozostaje w tkankach dłuższych niż cyjanokobalamin, typ powszechnie występujący w innych suplementach. Ich ssaki rozpuszczają się pod językiem, omijając układ trawienny, co jest korzystne dla wielu seniorów z wyzwaniami wchłaniania. Kolejną odpowiednią opcją jest Garden of Life Vitamin C R A W B dwanaście. Ten suplement na bazie całej żywności obejmuje probiotyki i enzymy, które mogą poprawić wchłanianie nawet o sześćdziesiąt procent, co stanowi godną uwagi przewagę dla seniorów doświadczających trudności trawiennych. Ponadto forma natryska jest idealna dla osób, które są trudne do połykowania pigułek. Po trzecie, witamina C odgrywa kluczową rolę poza jedynie wspierającą odporność. Jest to niezbędne do utrzymywania zdrowych mięśni w miarę starzenia się. Ta wszechstronna witamina pomaga zdrowiu mięśni poprzez kilka ważnych mechanizmów. Po pierwsze, witamina C ma kluczowe znaczenie dla produkcji kolagenu. Kolagen jest nie tylko ważny dla twojej skóry, ale także tworzy tkanki łączne otaczające i wzmacniające mięśnie. Gdy poziomy witaminy C są niewystarczające, tkanki te osłabiają, co prowadzi do niestabilności mięśni i zwiększonego ryzyka odkształcenia lub uszkodzenia. Badania wskazują, że starsi dorośli z wyższym poziomem witaminy C we krwi wykazują znacznie silniejszą siłę przyczepności i ogólnie lepszą funkcję mięśni niż osoby o niższych poziomach. Witamina C służy jako silny przeciwutleniacz, chroniąc tkankę mięśniową przed stresem oksydacyjnym. Z czasem uszkodzenie spowodowane wolnymi rodnikami stopniowo zmniejszają siłę mięśni i przyspiesza zanik mięśni. Neutralizując te szkodliwe środki, witamina C pomaga utrzymać zdrowie i integralność strukturalną komórek mięśni. Ponadto witamina C wspiera produkcję energii w mięśniach poprzez promowanie syntezy karnityny, cząsteczki, która ułatwia konwersję tłuszczu w użyteczną energię. Niedobór witaminy C może obniżyć moc energii, co powoduje zwiększenie zmęczenia mięśni i osłabienia. Większość starszych dorosłych wymaga codziennie od siedemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu miligramów witaminy C. Chociaż wielu ekspertów zaleca wyższe spożycie od dwustu do czterystu miligramów w celu promowania optymalnego zdrowia mięśni. Aby to osiągnąć, obejmują żywność takie jak owoce cytrusowe, jagody, papryka, pomidory, brokuły i ziemniaki w diecie. Ponieważ ciało nie przechowuje znacznych ilości witaminy C przez długi czas, utrzymanie spójnego dziennego spożycia jest niezbędne do zachowania działań chroniących mięśnie. Jeśli zdecydujesz się na suplement, Solgar witamina C z bioflawonoidami jest zalecanym wyborem. Ten unikalny preparat łączy kwas askorbinowy z flawonoidami cytrusowymi, przy czym badania sugerują, że poprawia wchłanianie o około trzydzieści pięć procent i rozszerza aktywność witamin w tkance mięśniowej. Aby uzyskać jeszcze większą skuteczność, rozważ liposomalną witaminę C z LivOn Labs, która otacza witaminę w celu zwiększenia absorpcji nawet o dziewięćdziesiąt osiem procent w porównaniu z tradycyjnymi tabletkami, zapewniając skuteczną poród bezpośrednio do mięśni. Następnie patrzymy na magnez. Mimo że technicznie sklasyfikowany jako minerał niż witamina, magnez odgrywa kluczową rolę w utrzymywaniu zdrowia mięśni, a zaniedbanie może prowadzić do istotnych problemów. Niedobór magnezu jest dość powszechny wśród starszych osób dorosłych i może przyspieszyć pogorszenie mięśni poprzez różne mechanizmy. Jest to niezbędne zarówno do skurczu mięśni, jak i relaksu. Magnez działa jako naturalny antagonista wapnia, ułatwiając całkowite rozluźnienie mięśni po skurczu. Gdy poziomy magnezu są niewystarczające, mięśnie mają tendencję do częściowo zakontraktowania, co powoduje skurcze, skurcze i trwałe napięcie, które dodatkowo przyczyniają się do pogorszenia mięśni. Dodatkowo magnez ma zasadnicze znaczenie dla produkcji A T P, pierwotnego źródła energii dla komórek. Ponieważ mięśnie są wysoce aktywnymi tkankami, nieodpowiednia synteza energii magnezu utrudnia, prowadząc do osłabienia i zmniejszonej wytrzymałości w codziennych czynnościach. Magnez wpływa również na syntezę białek w mięśniach. Nawet niewielki niedobór może zaburzyć wzrost i utrzymanie mięśni, przyspieszając utratę mięśni wraz z wiekiem. W przypadku kobiet w wieku powyżej sześćdziesięciu pięciu lat zaleca się dzienne spożycie około trzysta dwadzieścia miligramów magnezu, podczas gdy mężczyźni powinni dążyć do około czterysta dwadzieścia miligramów. Dobre źródła dietetyczne obejmują ciemne liściaste warzywa, orzechy, nasiona, pełne ziarna i rośliny strączkowe. Jednak ponad sześćdziesiąt procent seniorów nie uzyskuje wystarczającej ilości magnezu wyłącznie poprzez dietę. Deficyt ten pogarsza się poprzez częste stosowanie leków, takich jak leki moczopędne, inhibitory pompy protonowej i niektóre antybiotyki, z których wszystkie mogą dodatkowo wyczerpać poziomy magnezu, ponieważ objawy takie jak zmęczenie, osłabienie i skurcze mięśni są często odrzucane jako typowe oznaki starzenia. Wielu starszych dorosłych pozostaje nierozpoznanych i nietraktowanych z powodu niedoboru magnezu. Rozważając suplementację, ważne jest, aby skonsultować się z lekarzem w sprawie formy magnezu o wysokiej absorpcji.
Na przykład glicynian magnezu może oferować do czterech razy lepsze wchłanianie niż tańsze warianty tlenku, a także są łagodniejsze na żołądku i unikając przeczyszczających działań niepożądanych, które często powodują, że seniorzy rezygnują z przyjmowania magnezu. Zwracając się do kreatyny, często kojarzy się z sportowcami szukającymi większych mięśni, ale dla starszych dorosłych starających się zachować siłę i masę mięśniową, może to być jeden z najbardziej niedocenianych suplementów. Ten naturalny związek działa poprzez mechanizmy odmienne od innych składników odżywczych, co czyni go niezbędnym do utrzymania zdrowia mięśni. Kreatyna zwiększa poziomy fosfokreatyny w mięśniach, które są niezbędne do wytwarzania A T P główne. Główne źródło energii dla szybkich, potężnych ruchów, takich jak wspinaczki po schodach, stawanie lub zapobieganie upadku. Te proste zadania stają się trudniejsze z wiekiem, grożąc niezależnością. Największą zaletą kreatyny dla starszych osób dorosłych polega na jej zdolności do stymulowania produkcji komórek satelitarnych. Ma kluczowe znaczenie dla naprawy i wzrostu mięśni. Po sześćdziesiątym roku życia aktywność komórek satelitarnych może zmniejszyć się nawet o pięćdziesiąt procent, znacznie upośledzając zdolność organizmu do utrzymania tkanki mięśniowej. Badania pokazują, że kreatyna może zwiększyć aktywność komórek satelitarnych o około trzydzieści pięć procent, wspomagając regenerację mięśni wśród seniorów i oferując kawałek nadziei wśród fizycznych spadków związanych z starzeniem się. Badania wskazują, że połączenie kreatyny z delikatnymi ćwiczeniami oporowymi może prowadzić do czternastu procent wzrostu siły i wzrostu o dwa przecinek dwa funta chudego mięśnia w ciągu zaledwie dwunastu tygodni. Wyniki te zazwyczaj wymagają znacznie dłużej, aby osiągnąć same ćwiczenia, podkreślając, jak krucha i ulotna może być niezależność. W przypadku starszych dorosłych zaleca się codzienne spożycie od trzech do pięciu gramów kreatyny. W przeciwieństwie do młodych sportowców nie ma potrzeby fazy ładowania. Chociaż kreatyna naturalnie występuje w żywnościach takich jak czerwone mięso i ryby, osiągnięcie poziomów terapeutycznych wymagałoby spożywania około dwa przecinek pięć funta wołowiny każdego dnia, co czyni suplementację nie tylko praktyczną, ale być może niezbędną. Zalecamy optymalne odżywianie mikronizowany monohydrat kreatyny, suplement klasy farmaceutycznej udoskonalony w celu poprawy rozpuszczalności i absorpcji, czynnik krytyczny dla osób starszych, których zdolności trawienne mogą spadać. Kreatyna jest niezwykle bezpieczna. Ponad dwieście recenzowanych badań potwierdza swoje bezpieczeństwo do długoterminowego stosowania przez seniorów. Niestety, w miarę postępu wieku utrata siły, pamięci i niezależności może wydawać się nieunikniona, Ale kreatyna może dać nadzieję. Ostatnie badania wskazują również na potencjalne korzyści poznawcze i mózgu, zapewniając słodko gorzką szansę na utrzymanie ważnych wydziałów dłużej niż sobie wyobrażono. W połączeniu z sześcioma niezbędnymi składnikami odżywczymi, efekt tej kombinacji może przewyższyć to, co może osiągnąć każda pojedyncza witamina, służąc jako małe światło wbrew wchodzącym cieniu starzenia się. Gdy te sześć niezbędnych składników odżywczych jest uwzględnione w rutynie zdrowotnej, ich połączone korzyści wykraczają poza to, co każda indywidualna witamina może zapewnić sama. Pomyśl o nich jako o oddanym zespole pracującym razem, aby chronić Twoją siłę i mobilność. Chociaż suplementy mogą być pomocne w wypełnianiu luk żywieniowych, zawsze najlepiej jest skupić się na whole foods, gdy tylko jest to możliwe. Kolorowa dieta pełna warzyw, owoców, szczupłych białek, orzechów, nasion i pełnoziarnistych dostarcza nie tylko te składniki odżywcze, ale także wiele innych korzystnych związków, które współpracują w celu utrzymania zdrowych mięśni. Budowanie i zachowanie zdrowia mięśni to coś więcej niż tylko wygląd. Kluczem jest zachowanie niezależności, zmniejszenie ryzyka upadku, zwiększenie metabolizmu i wspieranie ogólnego dobrego samopoczucia w miarę starzenia się. Utrzymanie tych sześciu składników odżywczych na optymalnych poziomach jest podobne do inwestowania w przyszłą mobilność i samowystarczalność, co jest nieocenione w późniejszym życiu. Jeśli podejrzewasz, że możesz mieć niedobór w którymkolwiek z tych składników odżywczych, skonsultuj się z lekarzem w celu testowania i możliwych opcji suplementacji. Dostarczanie organizmu odpowiedniego wsparcia odżywczego może pomóc zwalczyć spadek mięśni związanych z wiekiem i zapewnić silne i energetyczne przez wiele lat. Chcielibyśmy usłyszeć od Ciebie w komentarzach, który temat zdrowia chciałbyś zbadać następny. Twoja opinia wpływa na nasze przyszłe treści. Niezależnie od tego, czy jesteś zainteresowany ulgą bólu stawowym, poprawą pamięci, zdrowia serca lub innymi tematami, chętnie dowiemy się, który suplement z naszej listy najbardziej Cię zaskoczył. Czy doświadczyłeś zauważalnych korzyści z tych witamin? Podziel się swoimi przemyśleniami i historiami poniżej.